Cześć! Dziś pokażę Wam, czym są logarytmy. Na pewno każdy z Was potrafi odpowiedzieć na pytanie 2 do której potęgi daje nam 8. I to jest 3, ponieważ 2 do trzeciej to 8. Potrafimy odpowiedzieć na pytanie 2 do której potęgi daje nam 32. I to jest piątka. A czy potrafimy odpowiedzieć na pytanie 2 do której potęgi daje nam 15? No właśnie. I tutaj odpowiedź nie jest zbyt prosta. I właśnie w takich przypadkach korzystamy z logarytmów. Logarytm symbolicznie zapisujemy jako log przy odpowiedniej podstawie z liczby b. Jeżeli chciałabym zapisać nasz przykład w postaci logarytmu, wyglądałoby to w ten sposób. Logarytm 2 z 15, czyli nic innego jak zapytanie 2 do której potęgi daje nam 15. Zobaczmy, z czego składa się taki logarytm. Logarytm składa się z podstawy, czyli tą liczbę w indeksie dolnym naszego logarytmu nazywamy podstawą. I jak spojrzycie tutaj do czerwonej ramki, no to ta nasza podstawa musi być liczbą większą od zera, czyli dodatnią, i różną od jedynki. Następnie zajmiemy się liczbą b. Liczba b to jest nasza liczba logarytmowana. I popatrzmy, ta liczba logarytmowana b musi być większa od zera. No i c, czyli nasz logarytm. Logarytm przy podstawie a z liczby b. No to przejdźmy do przykładów. Logarytm 2 z 4, czyli zastanawiam się, 2 do której potęgi daje mi 4. I to jest 2. Kolejny przykład. 3 do której potęgi daje nam 27. Zapiszę 3 do jakiej potęgi daje nam 27.
I to jest 3. W kolejnym przykładzie nie została tutaj zapisana podstawa logarytmu i takie logarytmy też się zdarzają. Wtedy w domyśle tutaj mamy dziesiątkę. Takie logarytmy nazywamy logarytmami dziesiętnymi. Można sobie tą dziesiątkę przynajmniej na początku dla ułatwienia zapisywać. No i to pytanie staje się już bardzo proste. 10 do jakiej potęgi daje nam 100? Do drugiej. No i to były takie prostsze pytania. Teraz przejdziemy dalej. 1 szósta do jakiej potęgi daje nam 216? Muszę troszeczkę wygumować, bo nie mam już miejsca. Dobrze. 1 szósta do jakiej potęgi daje nam 216? No, my już dobrze wiemy, jak potęgować i takie potęgi powinniśmy kojarzyć, że 6 do potęgi trzeciej daje nam 216. Natomiast my tutaj nie mamy szóstki, tylko 1 szóstą. Zastanówmy się wspólnie, jak z 1 szóstej zrobić szóstkę. Myślę, że dobrze pamiętacie, że omawialiśmy już potęgi ujemne. Potęga ujemna, zapiszę, odpowiada za obracanie licznika z mianownikiem. I my tutaj właśnie tego potrzebujemy. Czyli oprócz tego, że musimy podnieść 1 szóstą do potęgi trzeciej, to musimy się jeszcze obrócić, czyli dodać minus do potęgi, czyli wynik to będzie minus 3. I dalej 5, do której potęgi daje nam 625. To jest potęga czwarta. 1 piąta, do której potęgi daje 1. I to jest też przykład, nad którym należałoby się tutaj mocniej zastanowić. Zapiszę to. 1 piąta, do jakiej potęgi da nam 1. I tutaj znowu kolejna ważna rzecz. Każdy logarytm, który liczymy z jedynki, będzie miał tę samą wartość, ponieważ podnoszenie do potęgi zerowej zawsze w wyniku daje nam 1, czyli logarytm przy podstawie 1 piąta z jedynki jest równy po prostu 0.
I tak samo na przykład logarytm może być z pierwiastka z 3 z jedynki, też będzie równy 0. Jakikolwiek logarytm z jedynki będzie równy 0. I kolejne przykłady. 2 trzecie, do której potęgi dadzą nam 16 81. Przy ułamku dobrze się trzeba zastanowić, ponieważ widzimy, że potęga dotyczy licznika i mianownika, czyli musi być wspólna dla licznika i dla mianownika. Zastanówmy się może na razie. 2 do której potęgi daje nam 16, no to jest potęga czwarta i 3 do czwartej faktycznie daje nam 81, czyli wartość tego logarytmu to 4. 1 trzecia, do której potęgi daje nam dziewiątkę. 1 trzecia, do której potęgi daje nam dziewiątkę. No i tutaj myślę, że już wiecie, bo z takim przykładem się już dzisiaj spotkaliśmy. 3 do potęgi drugiej daje 9, ale w związku z tym, że mamy 1 trzecią i z 1 trzeciej chcielibyśmy mieć trójkę, musimy obrócić licznik z mianownikiem, czyli wynik będzie tutaj ujemny, czyli minus 2. I dalej 5 siódmych, do której potęgi daje nam 49 25. No. Widzimy tutaj, że piątka na pewno ma coś wspólnego z 25, siódemka z 49, na pewno byłaby to potęga druga. Natomiast sama potęga druga tutaj nie wystarczy, no bo widzimy, że piątka jest w liczniku, a wynik potęgi jest w mianowniku. I tak samo jest z siódemką. Siódemkę mamy w mianowniku, a wynik potęgowania mamy w liczniku. Powinniśmy znowu obrócić licznik z mianownikiem, tak żeby to wszystko tutaj współgrało. Czyli nie dość, że to będzie potęga druga, to jeszcze będzie minus. I kolejny przykład. 1 druga, do jakiej potęgi daje nam 32? 2 do piątej daje 32. Ale w związku z tym, że znowu musimy obrócić licznik z mianownikiem, bo nie chcemy jednej drugiej, a chcemy 2, to musimy podnieść do potęgi minus piątej. I parę przykładów z ułamkami dziesiętnymi. Z takimi logarytmami również będziemy się spotykać.
1 dziesiąta do jakiej potęgi daje nam 1 setną. No, myślę, że to akurat prosty przykład. Tutaj dobrze jest popatrzeć na liczbę miejsc zajmowanych po przecinku. No i to faktycznie będzie potęga druga. Jeżeli nie radzicie sobie z ułamkami dziesiętnymi, to zawsze możemy szybciutko zamienić to sobie na ułamki zwykłe, czyli mielibyśmy 1 dziesiątą, do jakiej potęgi daje nam 1 setną. No i tutaj już wynik jest widoczny. W ogóle jeżeli chodzi o potęgowanie i logarytmy, to wydaje mi się, że zdecydowanie lepiej jest działać na ułamkach zwykłych niż dziesiętnych. Ale jak kto woli. Kolejny przykład. 2 dziesiąte, do której potęgi dają 4 setne. I znowu, dla ułatwienia mogę sobie to zapisać w postaci ułamka zwykłego. Wtedy od razu powinniśmy zobaczyć tę zależność, do której potęgi musimy podnieść cały ułamek. 2 do której potęgi daje 4, to jest 2 i 10, do której potęgi daje 100, też 2, czyli ta potęga to 2. I następny przykład. 5 dziesiątych, do której potęgi daje nam 125 tysięcznych. Znowu możemy spróbować zadziałać na ułamkach dziesiętnych. Tu mamy jedno miejsce po przecinku, a w wyniku mamy 3 miejsca po przecinku. No skoro przesuwamy się o 3 miejsca po przecinku, no to potęga najprawdopodobniej będzie trzecia. Ale jeżeli nie jesteśmy pewni, to możemy sprawdzić. 5 dziesiątych, do której potęgi daje nam 125 tysięcznych. No i faktycznie 5 do trzeciej daje 125 i 10 do potęgi trzeciej daje 1000. I ostatnie dwa przykłady. Wymażę troszeczkę tablicę, bo już nie mam miejsca. 8, do której potęgi daje 2. No tutaj sytuacja jest troszeczkę inna, dlatego że widzimy, że ta nasza liczba jest większa od wyniku, czyli zupełnie inaczej niż do tej pory. Zawsze do tej pory było tak, że ta podstawa była mniejsza od liczby logarytmowanej, tutaj jest odwrotnie. Czy pamiętacie, jaki rodzaj potęgi zmniejszał nam liczbę?
To były potęgi wymierne, czyli a do potęgi mn jest równe pierwiastkowi n-tego stopnia z a do m. Przy czym bardzo dobrze jest zapamiętać sobie dwie potęgi. Jedną drugą, czyli pierwiastek z a, oraz potęgę 1 trzecią, czyli pierwiastek trzeciego stopnia z a. No bo my wiemy, że 2 do potęgi trzeciej dałoby nam 8, ale my musimy tę liczbę zmniejszyć, czyli zadziałać tutaj troszeczkę odwrotnie, czyli spierwiastkować trzecim stopniem, żeby otrzymać z ósemki dwójkę, czyli musimy podnieść tę liczbę do potęgi 1 trzeciej. I spróbujmy ostatni przykład. Logarytm 16 z 4. Czyli tutaj mamy 16, do której potęgi da nam 4. I znowu podstawa logarytmu większa niż liczba logarytmowana, czyli znowu musimy zadziałać troszeczkę odwrotnie, bo my wiemy, że 4 do drugiej dałoby nam 16, ale my chcemy tę liczbę zmniejszyć, czyli musimy podnieść się do potęgi 1 drugiej. Bardzo serdecznie dziękuję Wam za udział w tej lekcji i zapraszam na kolejny odcinek.